Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Marcin Sasim, witam Państwa. Gościem rozmowy z Gorzowa jest Tadeusz Jędrzejczak, Lewica. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu, witam.
Członek zarządu województwa lubuskiego i radny kończącej się kadencji Sejmiku Województwa Lubuskiego. Jak to teraz będzie wyglądało technicznie, jeśli chodzi o koniec sejmiku, koniec zarządu?
Dzisiaj jest ostatnie posiedzenie Sejmiku Województwa Lubuskiego tej kadencji, najdłuższe, bo ponad pięcioletnie. Planowane jest, nie znam decyzji komisarza, bo stąd od pana z redakcji wyjeżdżam prosto do Zielonej Góry z moim przyjacielem, panem radnym Janem Świrę. Pojedziemy na nasze ostatnie posiedzenie Sejmiku. W związku z tym dowiemy się, jaka jest decyzja komisarza wyborczego. My jako zarząd wnioskowaliśmy, żeby posiedzenie nowego sejmiku odbyło się 6 maja, zaraz po długim weekendzie, tak żeby wybrać nowy zarząd i wtedy 6 maja również moja kadencja w zarządzie województwa się kończy.
A czy są jakieś rozmowy, co dalej, jeśli chodzi na przykład o Lewicę po wyborach, która nie dostała się do sejmiku? Czy będziecie mieli przedstawiciela w zarządzie? Czy tak można w ogóle?
Tego nie wiem, nie uczestniczę w tego typu rozmowach, nie jestem członkiem ścisłego kierownictwa partii tutaj w województwie, więc nie wiem, jakie tam są prowadzone rozmowy. Nie sądzę, żeby tak było. No skoro nie mamy radnych z uwagi na to, że wystawiono nam w porozumieniu z partią rządzącą drugą listę, a dla mnie to było tym bardziej przykre, że na liście Stowarzyszenia SLD, które było przedstawione jako lista lewicy, drugiej lewicy, czy jakby to powiedzieć, była osoba, której syn włamał mi się do domu i mnie okradł, a druga osoba, która, tak proszę pana, no, walczy się z nami i ze mną wszystkimi dostępnymi metodami, a druga osoba, która zawdzięczała wszystkie stanowiska w życiu moim decyzjom, również ze spuszczoną głową, zadowolona z siebie.
Ło!
Wie pan. To są przykre momenty, ale tylko pokazują, że i kadrowo człowiek się czasami w życiu myli. Wracając tutaj do lewicy, my szykujemy się do wyborów do Parlamentu Europejskiego. My uzyskaliśmy tutaj w województwie największe poparcie w skali kraju. Zabrakło nam to w moim przypadku, czy w naszym przypadku tutaj 0,3% głosu, 0,5, 0,7. Także mieliśmy tutaj problem, no i już nie mówiąc o tym, że część naszych koleżanek i kolegów w ramach transferów różnego rodzaju przeszła na listy innych komitetów, no ale my się tym nie martwimy. Myśmy jako Lewica przeżywali różne momenty i mam nadzieję, że po tych perturbacjach i po 9 czerwca zaczniemy również wewnętrzne układanki robić na nowo, taka, żebyśmy mieszkańcom naszego kraju mogli służyć, bo lewica po prostu nowoczesna, sensowna, pragmatyczna lewica krajowa jest potrzebna.
Mhm. No, jeśli chodzi o stowarzyszenie SLD, to rzeczywiście wiele osób też głosowało w ogóle na SLD, myśląc, że głosuje na lewicę.
No oczywiście, oczywiście.
Więc ta kłótnia w łonie tej części lewicy,
Ale to nie było kłótni, to była po prostu chęć odegrania się przez jednego człowieka i jego patrona politycznego na ludziach, którzy po prostu odrzucili.
ale pan mówi bez nazwisk, to może
No może nazwiska będę mówił po 6 czerwca.
po dziewiątym,
Po 6 maja.
po 6 maja, aha.
Tak, no jakby mnie pan kiedyś zaprosił na spowiedź życie, to pan opowie.
A bardzo chętnie.
A ja bardzo chętnie opowiem.
Dobrze, bo tu padło wiele ciekawych i mocnych słów, ale jak pan myśli, co lewica musi zrobić na przykład w województwie lubuskim, żeby wrócić do gry?
Ale prawdziwych. Znaczy wie pan, no perspektywa jest długa.
No bardzo długa.
Kadencja jest pięcioletnia, liczymy na to, bo będziemy mieli lidera listy zachodniopomorskiej i lubuskiej, bo to jest jeden okręg wyborczy pana doktora Włodzimierza Cimoszewicza, co jest dla nas wielką radością i nadzieją na dobry wynik.
O to zaraz będę pytał.
Musimy odbudować czy przebudować struktury. Część ludzi w moim wieku przestanie pełnić pewnie jakiekolwiek funkcje w partii. Mamy różnego rodzaju pomysły na działanie. Mamy kilku radnych w skali województwa. Zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj skupiamy się raczej nie na tym, co było, a na tym, co ma być, czyli na wyborach do Parlamentu Europejskiego.
A propos wyborów do Parlamentu Europejskiego, Włodzimierz Cimoszewicz ma być jedynką w okręgu lubuskie zachodniopomorskie. Słyszę, że pan się cieszy z tego.
No tak, miałem zaszczyt i przyjemność pracować z panem Cimoszewiczem zarówno w parlamencie od 1991 roku, no ale później przecież pełnił wiele funkcji, odwiedzał nas tutaj, podejmował decyzje w sprawie naszego regionu, poczynając od przejścia granicznego nowo wybudowanego w Koszczynie, jak i decyzje podejmowane w sprawie azylantów. Tutaj bywał. Znamy się bardzo dobrze od wielu lat. Był ministrem sprawiedliwości, szefem MSZ-u. No i chcę przypomnieć, że to właśnie pan dr Włodzimierz Cimoszewicz podpisywał traktat europejski w Atenach razem z panem premierem Millerem. Dlatego cieszę się bardzo, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych 1 maja w Słubicach robi potężną imprezę przypominającą właśnie tamto wydarzenie, ponieważ to wtedy też symbolicznie na moście w Słubicach odbyło się spotkanie. Będzie pan Włodzimierz Cimoszewicz brał w tym udział na zaproszenie ministra spraw zagranicznych pana Radka Sikorskiego.
Mhm. No to już teraz jego okręg, z którego będzie startował, ale czy to dobrze?
Będą przedstawione. No mam nadzieję, że zwycięsko. Oczywiście, że tak, wie pan. Zawsze jest dobrze mieć ludzi o dużym znaczeniu. Mieliśmy wcześniej też człowieka o dużym znaczeniu. Dzięki temu w infrastrukturze dużo rzeczy udało się zrobić.
Tak, profesor Bogusław Liberadzki. Tylko że profesor był z tego regionu, w sensie zachodniopomorskie, lubuskie.
Profesor był z Warszawy, tylko że
Ale od lat startował tu. Od lat.
no ale wie pan, kiedyś jest pierwszy raz. W związku z tym kiedyś profesor też startował pierwszy raz i też wiozłem go samochodem do Szczecina na pierwsze spotkanie z ludźmi, ponieważ on startował też na posła tutaj, nie tylko na posła do Parlamentu Europejskiego.
Mhm. Też.
Wykładał na uczelni, w związku z tym czuliśmy pana posła Liberadzkiego jako tutaj swojego ziomka, że tak powiem. No ale wszystko się powoli kończy, wchodzą inne zupełnie osoby. I cieszę się, że właśnie osoba o takiej kulturze, o takiej wiedzy, o takiej inteligencji, o takich zasługach i takich perspektywach będzie u nas w Parlamencie Europejskim, będzie nas reprezentowała.
A ta lista, czy możemy powiedzieć o jakichś innych nazwiskach?
No jak tutaj wchodziłem, właśnie zadzwonił do mnie przewodniczący partii. Nie mogłem skończyć rozmowy, bo między innymi w tej sprawie. W związku z tym, no pewnie no damy wszystko to, co, jak to się mówi, mamy, tak, żeby wynik był jak najlepszy, ponieważ jest tutaj dosyć skomplikowana ordynacja wyborcza, jeżeli chodzi o wybory do Parlamentu Europejskiego, jest trochę inna niż do Parlamentu Krajowego. W związku z tym tam muszą być trochę inne ułożenia list, ale to damy sobie radę. My od lat mamy tutaj parlamentarzystę w Brukseli, w Strasburgu, także myślę, że będziemy mieli kontynuację jako Lewica.
No, 9 czerwca w ogóle wybory w Europie od 6 do 9. Polacy wybierają nie 52, jak jest teraz, tylko 53, a w całej Europie 720, chociaż jak wiemy z nauki, z WOS-u, traktat lizboński stawia tamę. Więcej niż 750 nie może być w Europarlamencie. No dobrze, jak?
Ale wie pan, a może przy tej okazji warto powiedzieć, że wbrew temu, co powszechnie się opinia publiczna jest epatowana różnego rodzaju rzeczami, to już nie jest takie intratne zajęcie, jak było jeszcze 20 czy 25 lat temu.
Mhm. To dlaczego tylu ministrów, wiceministrów się pcha na te listy?
A to jest inny powód, wie pan, to są pojedyncze decyzje. Ja powiem, mam panu powiedzieć szczerze, ja nie rozumiem decyzji premiera o wysłaniu do Parlamentu Europejskiego trzech podstawowych ministrów, którzy decydowali o twarzy tego rządu.
No zawsze.
Dla mnie to jest niezrozumiałe.
A może tak chce wzmocnić listy, żeby nie powtórzyła się sytuacja z wyborów do sejmików w Polsce, gdzie znów Prawo i Sprawiedliwość w procentach wygrało, bo to w procentach wygrało. No, układ w sejmikach to już jest inna sprawa.
No ale ci panowie mogą wygrać w swoich okręgach, a to nie będzie tak, jak im się wydaje.
Mhm.
Ale ja nie rozumiem, chodzi o coś innego.
Mhm.
No, po to idzie się do wyborów, żeby wygrać wybory i w polityce zdobyć władzę i realizować swój program. Ja słyszałem o programie 100 dni, Słyszałem, że już tu jutro wszystko załatwimy, jak to będzie wspaniale. Nagle trzech najważniejszych ministrów do spraw wewnętrznych, że tak powiem, skarbu i kultury, która nie zajmuje się tylko teatrami, wbrew pozorom, jak państwo widzieliście, mediami i tak dalej. Nagle ci trzej, że tak powiem, sztandarowi ministrowie udają się do Brukseli pod hasłem, że teraz w Brukseli musimy wzmocnić nasz serwis. Otóż informuję, że Bruksela funkcjonuje inaczej niż polski parlament. Decyzje są podejmowane w klubach politycznych i czy to będzie minister z Polski, czy były minister z Francji, nie ma to żadnego znaczenia, bo te kluby polityczne podejmują decyzje, kluby są międzynarodowe i składają się z członków i z posłów ze wszystkich krajów, pochodzących z różnych krajów. Że to jest nieprawda. A ja się dziwię, dlatego że przed tym rządem jest wiele bardzo poważnych wyzwań, o których mało się w Polsce mówiło, epatuje się tymi komisjami śledczymi, a ja panu powiem, tak trochę pooglądałem, niewiele, ale pooglądałem, ja tam nie widzę specjalnie ognia do tego, ażeby tych pisowskich działaczy szarpać, bo ja nie widzę na specjalnie w tych komisjach argumentów przeciwko tym ludziom. Więc ja nie wiem, czy te afery były na taką skalę, jak opowiadano i powtarza się na tych komisjach o tej sprzedaży wiz, wie pan, na targowiskach w Afryce, czy czasami nie było w tym więcej, że tak powiem, beletrystyki na potrzeby kampanii wyborczej. Zobaczymy. Na razie to wygląda dla Platformy nie najlepiej.
No ja dzisiaj jedna z dużych rozgłośni radiowych zadała pytanie, czy to dobrze, że ministrowie po kilku miesiącach rządzenia odchodzą i idą do Europarlamentu, no ale to jest pytanie do wyborców. Pytanie też takie, co się stanie po 9 czerwca, bo Lewica, która ma ogromną siłę w Parlamencie Europejskim, wszyscy boją się po lewej, no i też w centrum, że Parlament Europejski skręci w prawo.
No oby nie. Dlatego, że <clears throat> widzi pan, u nas więcej się mówi, ile poseł zarabia w Brukseli, niż mówi się, po co jest Unia Europejska. Otóż istotą Unii Europejskiej, podstawą Unii Europejskiej jest to, ażeby stworzyć 400-milionowy rynek jednolity społecznie, politycznie i na określonych wartościach, ażebyśmy byli konkurencyjni dla Stanów Zjednoczonych i dla Chin. Dzisiaj o tym w ogóle się nie mówi. Jeżeli my doprowadzimy do tego, że prawica, skrajna prawica doprowadzi do wewnętrznego rozpadu czy dekompozycji Unii Europejskiej, pojedyncze kraje nie wygrają konkurencji z krajami takimi jak Stany czy Chiny. Do tego przypominam, że jest BRICS, a więc porozumienie największych gospodarek, że tak powiem, trzeciego świata, Brazylii, Indii, Rosji, Chin, Republiki Południowej Afryki, ale też kolejne kraje w tej chwili przystąpiły, w tym Zjednoczone Emiraty Arabskie.
Powstaje nowy bieg rozwoju świata i zupełnie nowa zasada funkcjonowania państw i narodów. W związku z tym nasza szansa jako Polski, jako niedużego kraju, który się starzeje, jest tylko w Unii Europejskiej.
No jest w Unii Europejskiej, okej.
My nie mamy wariantu B.
Tylko czy... No właśnie, ale z drugiej strony jest taka sytuacja, jaką mamy na S-trójce, gdzie rolnicy protestują, blokują i mówią, że narzucane przez Zielony Ład różne kagańce są złe. Do pewnego momentu słyszeliśmy, że tak trzeba, a teraz nagle można się z tego wszystkiego wycofać.
A kto panu powiedział, że się można z tego wszystkiego wycofać?
Dzisiaj czytałem rano artykuł, w którym...
Ale kto to mówi?
Znaczy, kto to mówi? To z Brukseli doszły sygnały, że jednak będzie trochę złagodzenie, jeśli chodzi o rolnicze kwestie Zielonego Ładu.
A nie. Mogą być. No wie pan, ale to ja...
Ja wiem, że to jest taktyczne cofnięcie się przed eurowyborami, żeby ich nie przegrać, ale
Niekoniecznie, bo ja panu powiem tak. Najlepsze informacje, jakie znam, to pochodzą z tak zwanego sprawdzonego źródła, którego nie możemy ujawnić. Więc ja powiem tak.
no nie, to rzeczniczka komisji.
Zielony Ład jest też racją stanu Unii Europejskiej. To nie jest tak, jak rolnicy opowiadają. Ja miałem okazję rozmawiać z dwoma rolnikami na tej blokadzie, kiedy jechałem do Szczecina pod Myśliborzem. Ci ludzie nie wiedzą, co to jest Zielony Ład, ani o co chodzi. Argumentem, dla którego oni mówią, że oni tutaj stoją, to jest to, że w Holandii można więcej pestycydów używać niż w Polsce. A ja mówię, czy wiedzą, że jest jednolite prawo w Unii Europejskiej? Nie można w jednym kraju mieć inaczej niż w drugim. Inaczej byli zdziwieni i niewiele więcej argumentów mieli. Problem rolnictwa w Polsce, prawdziwy, nie ten udawany, nie wynika z Zielonego Ładu, a wynika z podstawowej sprawy. 70% gospodarstw w Polsce jest zbyt małych, jest zbyt mało produktywnych, aby być konkurencyjnymi na rynku. Jeżeli nie przeorientujemy naszego rolnictwa na inny sposób funkcjonowania, na inną produkcję, na inne rodzaje produkcji, w tym roślinnej, nasze rolnictwo nie będzie miało szansy na tym jednolitym rynku. I druga sprawa jest import z Ukrainy towarów, które do Polski nie powinny wpływać bez ceł.
No to ja czekam. Mhm. No tak, tylko teraz jeśli chodzi o decyzję w Europarlamencie, no to a propos tego przepływu podjęto decyzję o przedłużeniu, także to wie pan, to wyłączenie oczywiście, ale panie marszałku, bo o tym możemy rozmawiać.
Tak, ale tam są wyłączenia.
Ja wiem, że pan tutaj może długo rozmawiać, ale czasu mamy mało. Ja chciałem jeszcze dwie kwestie europejskie zapytać. Pierwsza to jest, jak pan ocenia to, że Bartosz Arłukowicz i Elżbieta Anna Polak będą na czele listy Platformy w Lubuskie Zachodniopomorskie.
Ale to dobrze. To dobrze, dlatego że to są osoby cenione przeze mnie, bardzo dobrze znane. I myślę, że one, jeżeli dostaną się do Parlamentu Europejskiego razem z Włodzimierzem Cimoszewiczem, będziemy mieli znakomitą reprezentację ludzi, którzy będą nas godnie reprezentowali w Brukseli.
Dwudziestolecie w Unii Europejskiej, bo chciałem tą naszą europejską część rozmowy podsumować właśnie tym. Pan uczestniczył w tych uroczystościach wtedy, kiedy to wstępowaliśmy do Unii Europejskiej. Te 20 lat, jakby pan ocenił?
Znaczy, po pierwsze, ja uczestniczyłem, nie wiem, czy pan wie, bo to mało kto w Polsce wie, ja jeszcze jako poseł, kiedy pan Cimoszewicz był ministrem sprawiedliwości, wprowadziliśmy ustawę, że nie można przyjąć prawa w Polsce, które nie jest zgodne z kodyfikacją Unii Europejskiej, bo specjalna komisja, żebyśmy potem nie musieli zmieniać.
No tak, no to był cały ten proces. Tak.
To jest jakby sprawa pierwsza, więc uczestniczyłem we wszystkich głosowaniach, które dotyczyły przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. To byłem jednym z tych w zachodniej Polsce, w województwie lubuskim, czy też wcześniej gorzowskim, którzy zabiegali o to, żeby ludzie do referendum poszli i głosowali za przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej. Sprawa druga, uważam te 20 lat, które mija 1 maja, za bardzo udane dla naszego kraju i każdy, kto w Polsce mieszka, jest człowiekiem dorosłym, może porównać sobie i kwestię stabilizacji finansów publicznych, ale też i infrastrukturę i sposób funkcjonowania, Schengen i tak możemy wymieniać bez końca różnego rodzaju sprawy, a przede wszystkim wspólny rynek i możliwość przesuwania, przepływu idei i pieniądza powodują, że jest to jeden z najlepszych okresów w historii Polski, jeżeli chodzi o nasz postęp i rozwój cywilizacyjny. Oczywiście są elementy, o których można dyskutować, ale najpierw musimy zintegrować się wewnętrznie jeszcze bardziej. Te wybory, mam nadzieję, doprowadzą do głębszej integracji wewnętrznej Unii Europejskiej, bo tylko w tym układzie politycznym dla Polski jest szansa na daleko idący rozwój perspektywy.
Zostawmy Europę, przejdźmy do województwa lubuskiego. Zarząd województwa kończy swoją kadencję, ale czy... Ja wiem, że na południu województwa są ważniejsze sprawy jak wymarznięcie winorośli, ale czy w zarządzie...
Dlaczego? Ale u nas też wymarzają winorośle.
No tak, natomiast no, słyszałem, że tam będzie pomoc dla winiarzy. Super, ale czy będzie pomoc taka konkretna z sejmiku, w sensie z zarządu dla Akademii w Gorzowie?
No wczoraj rozmawialiśmy, przedwczoraj, przepraszam, we wtorek na ten temat rozmawialiśmy. Mamy za mało danych, jest wola.
Mhm.
Jest wola, były nawet wymieniane sumy 400 tysięcy, 900 tysięcy, 300 tysięcy. Rozmawialiśmy na ten temat we wtorek. Zostawiliśmy to panu marszałkowi Poryckiemu i marszałkowi Jabłońskiemu, ażeby skontaktowali się z uczelnią, na jakim etapie ta sprawa jest. Na pewno nie pozostawimy uczelni bez pomocy. To nie ulega wątpliwości. Czekamy też z drugiej strony na jakiś raport, który powie nam, co się tam wydarzyło, na jakim etapie jesteśmy, jaka jest analiza, czy odbudowujemy, czy burzymy, czy w tym miejscu, czy w innym miejscu. Tego nie wiemy, bo propozycji pojawiło się bardzo dużo, ale bardzo chętnie uczelni Pomożemy, tym bardziej, że pomagaliśmy przez całe lata i ta uczelnia po prostu regionowi jest potrzebna.
I ostatnie pytanie po wyborach. Jacek Wójcicki w drugiej turze zwyciężył. Janusz Kubicki poległ. Marcin Pabierowski będzie nowym prezydentem Zielonej Góry. W Nowej Soli także zmiana. Pana coś zaskoczyło w tej drugiej turze wyborów samorządowych?
Znaczy w drugiej nie, ale mnie najbardziej zaskoczyła porażka Janusza Kubickiego w pierwszej turze w Zielonej Górze i to tak zdecydowana, dlatego że Beata Kulczycka w Nowej Soli od dawna budowała swoją pozycję, zresztą jest to bardzo sympatyczna moja koleżanka.
No i miała poparcie Wadima Tyszkiewicza.
No, nie wiem, jakie to ma znaczenie tam w Nowej Soli, bo aż tak bardzo nie orientuję się, no ale na pewno nie zaszkodziło.
No wygrała. No tak.
W Zielonej Górze na pewno jest to zaskoczenie, skala porażki Janusza Kubickiego. W Gorzowie przy tak mizernym staraniu się Platformy o poparcie swojego kandydata trudno byłoby się spodziewać, że Piotr będzie miał lepszy wynik, chociaż jak widać można było z Jackiem Wójcickim te wybory wygrać, gdyby była taka wola.
No dlaczego Lewica poparła w Zielonej Górze kandydata Platformy, a w Gorzowie Jacka Wójcickiego?
Ja nie uczestniczyłem w tych rozmowach, to ja nie jestem członkiem.
Ale pan to rozumie tak jako człowiek Lewicy?
Rozumiem słabo. Rozumiem słabo, bo w moim przekonaniu Jacka Wójcickiego nigdy Lewica poprzeć nie powinna, ponieważ jest to prezydent, który głęboko współpracował i wspierał PiS. W związku z tym tego...
Mówi, że pozyskiwał środki tam, gdzie się dało.
Tak, i zasiadał w Stowarzyszeniu Prezydentów RP, które powołał pan Morawiecki do życia i był jego twarzą. W związku z tym nie opowiadajmy głupot ludziom, że tam chodziło tylko o pieniądze, chodziło też o politykę, która trwała całe lata. Koledzy z Gorzowa podjęli taką decyzję. Ja nie mam na to żadnego wpływu. Ja uważałem od początku, że gdybyśmy mieli sensowne polityczne porozumienie, takie jakie było w Zielonej Górze od samego początku, dzisiaj Jacek Wójcicki nie byłby prezydentem, a Gorzów miałby przed sobą perspektywy. Perspektywy widzimy na tych plakatach, które wiszą na ulicach. Jestem stąd i nigdzie się nie wyprowadzam, a w kampanii wyborczej widzieliśmy plakaty kandydata niesygnowane żadnym komitetem wyborczym.
Musimy już kończyć. Mhm.
W związku z tym, wie pan, no jeżeli to tak ma być, to tak będzie. Ale już dzisiaj mogę powiedzieć mieszkańcom Gorzowa jedno. Nie do nikogo pretensji już gorzowianie mieć nie mogą. Były dwie poważne osoby, które dawały szansę na zmianę w Gorzowie. To był pan Roman Sondej i pan Jacek Bachalski. Państwo.
Roman Sondej to jest Prawo i Sprawiedliwość.
Oczywiście. No to co z tego, że Prawo i Sprawiedliwość, daj Boże, żeby każdy z Prawa i Sprawiedliwości miał takie doświadczenie, umiejętności jak Roman Sondej.
Panie marszałku.
Bo mi chodzi o to, że zarządzanie miastem nie polega na robieniu święta kurczaka, tylko polega na rozwiązaniu problemów tego miasta. Miasto ma problemów więcej niż nam się wszystkim wydaje. No i w związku z tym, że mieszkańcy wybrali tak, jak wybrali, no to tak będzie. No mamy już pierwszą, nie wyjeżdżam, potem będziemy mieli kolejną akcję, potem pod katedrą będziemy śpiewali piosenki. No i rok minie fajną zabawą sylwestrową.
Tadeusz Jędrzejczak, Lewica. Umawiamy się na rozmowę, bo pan obiecał, że po kadencji zarządu rozmowa, nazwiska I porozmawiamy poważnie.
Daty, nazwiska, sumy, tak.
<laughs> Daty. <laughs> Dziękuję za rozmowę.
To ja panu powiem, to kiedyś mówiono, był taki dowcip w Wolnej Europie, bo jestem z pokolenia, które na Wolnej Europie się wychowywało i słuchało. Fakty, wydarzenia, opinie, taka była.
Opinie. Okej, dobra.
Strzały na Kreml, komuniści boją się telewizji. Więc to taki był poziom, więc na taką rozmowę się umawiamy.
Będziemy rozmawiali. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.